W zależności od tego, jak radzisz sobie ze swoimi emocjami, tak też wygląda stan Twoich pieniędzy. Bardzo często to, na co wydajemy nasze środki, zwłaszcza tych, których nie mamy, czyli różnego rodzaju takie zachcianki albo jakieś kompulsje, wypływają z nas albo z naszego niskiego poczucia własnej wartości, albo chęci poprawienia sobie humoru, albo jakichś kompulsywnych zakupów. Oczywiście nie ma niczego złego w tym, że kupujemy piękne rzeczy, że kupujemy to, co, to czego potrzebujemy i że w ogóle rozpieszczamy się jakimiś produktami albo rzeczami. Ale trzeba zauważyć, kiedy to jest Twoja potrzeba, a kiedy to już wpada w taką normę, że jest to zachcianka i bez względu na wszystko Ty ją po prostu musisz spełnić. Ponieważ albo Ty zarządzisz swoimi emocjami, albo Twój budżet, tudzież Twoje emocje pogrążą Ciebie.